Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na trzy odcinki. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny i tutaj pokażę Ci, jak wyznaczyć równania symetralnych odcinków AB i BC. Natomiast dwa kolejne odcinki to będą bonusy dla osób wspierających kanał. Zacznijmy od definicji symetralnej odcinka. Wiemy, że to jest taka prosta, która musi być prostopadła do danego odcinka i ta prosta musi przechodzić przez środek danego odcinka. Więc na początek wyznaczmy środek odcinka AB. Środek odcinka wyliczamy wyznaczając średnią arytmetyczną współrzędnych x-owych oraz y-owych punktów, w tym przypadku A i B. Więc tworzymy średnią arytmetyczną współrzędnych x-owych punktów A i B, to jest 0 dodać 2, czyli 2, podzielić na 2 to 1. Następnie 2 dodać 4 to 6, podzielić na 2 to 3. Przez ten punkt będzie przechodziła symetralna. Skoro symetralna jest to prosta prostopadła do odcinka AB, to teraz wyznaczmy współczynnik kierunkowy odcinka czy prostej przechodzącej przez punkty AB. Na to też jest bardzo prosty wzór. Odejmujemy od YB YA i dzielimy przez XB odjąć XA. Po podstawieniu liczb otrzymamy 4 minus 2 to jest 2, podzielić przez 2 odjąć 0 to 2, 2 podzielić przez 2 to się równa 1. Następnie wyznaczamy współczynnik kierunkowy symetralnej. Pamiętamy, że symetralna jest prostopadła do prostej przechodzącej przez punkty AB, czyli musi zachodzić taki warunek. To jest współczynnik kierunkowy symetralnej. Tutaj mamy współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty AB. Tutaj musi być minus. I teraz tak, otrzymamy AS razy 1 to się równa minus 1, czyli współczynnik kierunkowy symetralnej wynosi minus 1. I symetralna to jest prosta, która będzie przechodziła przez środek, zatem musimy zapisać jeszcze równanie kierunkowe. Y to się równa ax plus b. Współczynnik a już znamy, to jest minus 1. I teraz do tego równania podstawiamy środek odcinka, współrzędne środka odcinka, czyli tutaj trójeczkę wstawiam, tutaj 1, wyznaczam b i określam to równanie. To jest y równa się minus x dodać 4.
Takie jest równanie symetralnej dla odcinka AB. W kolejnym kroku wyznaczmy symetralną odcinka BC, więc szukamy początkowo środka odcinka. 2 dodać 6 to 8, podzielić na 2 to 4. 4 dodać 2 to 6, podzielić na 2 to 3. Następnie wyznaczamy współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty BC. No to odejmujemy po współrzędnych 2 odjąć 4 to jest minus 2, podzielić przez 6, odjąć 2 to 4. Minus 2 czwarte po skróceniu to jest minus 1 druga. Następnie musimy wyznaczyć współczynnik kierunkowy symetralnej. Po podstawieniu do tego równania liczby minus 1 druga otrzymamy współczynnik kierunkowy równy 2. No i teraz równanie kierunkowe wygląda tak. Y to się równa ax, czyli w tym przypadku będzie 2x dodać b. Ta symetralna przechodzi przez punkt o współrzędnych 4, 3, czyli w miejsce y musisz podstawić trójkę, w miejsce x czwórkę. 3 odjąć 8 to jest minus 5, a zatem b równa się minus 5, stąd równanie kierunkowe wygląda tak. Pierwszy podpunkt za nami, za chwilkę odcinki bonusowe.